Kolejny podcast Kancelarii Wódkiewicz & Sosnowski o prawie ze Szczecina. Dzisiaj dotyczyć będzie spraw, które teoretycznie mogą dotknąć wszystkich tych, którzy podejmują na bieżąco zatrudnienie. Będziemy rozmawiali o temacie, który w ostatnich miesiącach dość intensywnie wypłynął za sprawą pewnego konfliktu korporacyjnego, ale my nie będziemy mówić o konkretnych przykładach, ale o tym temacie w sposób ogólniejszy. Mobbing to jest dzisiejsze nasze zagadnienie, które omawiamy z mecenasem Markiem Jarosiewiczem z Kancelarii Wódkiewicz & Sosnowski. Serdecznie witam, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Nie będziemy zaczynać od takiej standardowej definicji mobbingu, bowiem pewnie jest trochę tak, że każda sprawa, która trafia do państwa kancelarii, no, w jakiś sposób trochę czerpie z definicji, ale jednak ma też pewne naznaczenia indywidualne, bo mobbing znacząco różni się od tego, jak kto go interpretuje.
Tak, ja myślę zresztą, że to jest takie pojęcie, które już na tyle zakorzeniło się w naszej świadomości, że chyba każdy intuicyjnie wyczuwa, czym mobbing przynajmniej mógłby być i na czym mógłby polegać w takim klasycznym wydaniu. Na czym takie właśnie zastraszanie, nękanie pracownika może polegać. Być może wynika to z tego, że też sporo osób doświadczyło niestety takich sytuacji w swoim miejscu pracy i wiadomości o tym też gdzieś tam w rodzinach, wśród znajomych roznoszą się w coraz szerszych gronach. I ja myślę, że nie ma rzeczywiście chyba potrzeby, żeby tutaj tak książkowo to zjawisko definiować.
Książkowo nie, bo rzeczywiście jeżeli sięgniemy do statystyk, to panie mecenasie, jeden z dużych portali internetowych zapytał ostatnio ankietowanych i z tych statystyk wynika, że nawet co trzeci Polak miał do czynienia ze zjawiskami, które on definiował jako mobbing w swojej pracy. Pytanie brzmi więc, co możemy nazwać mobbingiem takim, który jest już ewidentny, a co jest mobbingiem, który z państwa punktu widzenia, z punktu widzenia prawnego, wymaga pewnego naświetlenia, pewnej interpretacji, pewnego bardziej indywidualnego naznaczenia.
Spośród takich kryteriów, które przychodzą jako pierwsze na myśl, na pewno jest to kryterium powtarzalności i uporczywości takich niewłaściwych zachowań w stosunku do pracownika, bo nawet jeżeli dochodzi do jakiejś bardzo przykrej sytuacji, nawet jeżeli dochodzi do, w skrajnych przypadkach użycia przemocy, jakichś wulgaryzmów, to jeżeli to jest jednostkowe zdarzenie, pojedyncza sytuacja, to nie ma mowy o mobbingu. Mobbing to musi być coś powtarzalnego w czasie. To jest raz. Druga rzecz, jakby siłą rzeczy takie nieprzyjemne doznania ze strony pracownika często są obarczone jakąś dozą subiektywizmu i takiego właśnie bardzo osobistego spojrzenia przez pracownika na tą sprawę. Natomiast musimy mieć świadomość, że idąc do sądu, sąd będzie dokonywał oceny tego zdarzenia, czy tych zdarzeń według jakiegoś zobiektywizowanego kryterium, przepraszam.
A więc będzie odnosił się do tego, czy z perspektywy powiedzmy przeciętnego obywatela, przeciętnego pracownika, rzeczywiście można tutaj mówić o jakimś naruszeniu, o jakiejś nieprawidłowości, czy może te właśnie nieprzyjemne doznania są wyłącznie wynikiem tego, że no mamy do czynienia z jakąś szczególnie wrażliwą jednostką, która no bardzo czymś się przejęła, wzięła coś do siebie, a tak naprawdę nie było do tego racjonalnych przesłanek. To są chyba dwa takie podstawowe elementy, które zawsze na początku każdej sprawy, gdzie ten mobbing jest, gdzie rozmawiamy o nim z klientami, które trzeba wziąć pod uwagę i które zawsze na początku analizujemy, żeby w ogóle dokonać oceny, czy są podstawy do tego, żeby jakiś roszczeń z tytułu mobbingu się domagać, czy też nie.
Jak należy udokumentować mobbing?
Udokumentowanie mobbingu to jest to w ogóle temat rzeka, bo zazwyczaj nie ma na to dowodów w postaci dokumentów na okoliczność samego mobbingu, bo mobbing no to zazwyczaj są jakieś rozmowy, jakieś zachowania niewerbalne, jakiś nacisk psychiczny, więc najczęściej takim najbardziej popularnym, powszechnym dowodem w tego typu sprawach są zeznania świadków i są zeznania świadków w osobach pozostałych współpracowników. I to też kreuje podstawową trudność dowodową w tego rodzaju procesach, no bo zazwyczaj, najczęściej jest tak, że osoba, która zgłasza jakieś roszczenia z tytułu mobbingu, chociaż nie jest to konieczne, ale zazwyczaj już nie pracuje w tym miejscu pracy, gdzie doznawała takich nieprzyjemnych doświadczeń. Natomiast świadkowie, których chciałaby przesłuchać w tego typu sprawie, często jeszcze tam pracują i no niestety zdarza się bardzo często tak, że to, że oni chcą tą swoją pracę utrzymać, może rzutować na treść zeznań. Może, ale nie musi oczywiście. Natomiast no, jest to na pewno jakaś trudność. Po drugie, jeżeli chcemy, aby poza odszkodowaniem za takie stricte poniesione szkody materialne dochodzić zadośćuczynienia w związku z mobbingiem, a to jest też takie no, najczęstsze, najbardziej powszechne żądanie, trzeba pamiętać, że poza samym faktem mobbingu musimy wykazać również przełożenie tego mobbingu na pogorszenie zdrowia psychicznego i to nie w kategoriach subiektywnie odczuwanego, nie wiem, obniżonego nastroju, kłopotów z zasypianiem i tym podobnych, tylko musimy mieć dowód na to, że w kategoriach medycznych ten stan zdrowia się pogorszył, a więc nieodzowne tak naprawdę będzie tutaj zaświadczenie lekarskie. Często wykazuje się też te skutki mobbingu poprzez przedstawienie dokumentacji medycznej, na przykład wykazującej, że dana osoba przez okres iluś tygodni czy miesięcy, nie wiem, w związku z popadnięciem w depresję uczestniczyła w terapii albo leczyła się farmakologicznie u lekarza psychiatry. No to są takie klasyki dowodowe, a do tego zazwyczaj pewnie W większości procesów trzeba będzie również powołać biegłego.
Panie mecenasie, takie przypadki dość oczywistego mobbingu to jest wyzywanie, to jest podnoszenie głosu, to jest zbyt ofensywne zwracanie uwagi, pewnie molestowanie również swojego rodzaju przesłanki wyczerpuje, ale na pewno też duża część tych zachowań mobbingowych to są zachowania, które pan określił tymi zachowaniami bardziej subiektywnymi.
Mhm. Może tak być, tak.
To znaczy, jeżeli ktoś czuje się mobbowany, bo na przykład szef odrzuca jego sprawozdania, albo nie daje mu ciekawych zadań zawodowych, ale daje je wszystkim innym, a ten człowiek tylko przez 2 lata na przykład robi jakieś podrzędne zadanie i nie ma perspektywy awansu.
Mhm. Mhm.
To zdarzają się takie przypadki, że ten człowiek czuje jakąś presję zawodową. Czy to już jest mobbing, czy to nie jest mobbing?
Jeżeli takie zachowania nie mają obiektywnego uzasadnienia, to oczywiście jest to mobbing. I tutaj na poparcie tej tezy mamy bogate orzecznictwo mówiące o tym, że na przykład właśnie powierzanie danemu pracownikowi zadań zdecydowanie poniżej jego kwalifikacji i kompetencji jest klasycznym przykładem mobbingu. Otwarta i nieuzasadniona obiektywnie krytyka pracy danej osoby również jest jak najbardziej przykładem mobbingu. Przykładem mobbingu może być właśnie odrzucanie efektów pracy danej osoby, albo może być na przykład powierzanie jakichś zadań, a potem odbieranie tych zadań i wykonywanie, czy zlecanie wykonania ich przez inną osobę. To również może być jak najbardziej mobbing. Natomiast tutaj tym istotnym elementem będzie odwołanie się do kryterium, czy na przykład właśnie krytyka danych efektów pracy wynika z tego, że rzeczywiście obiektywnie dana praca została źle wykonana, bo jeżeli tak, no to oczywiście o mobbingu nie może być mowy. Czy jest to tylko i wyłącznie subiektywna ocena dokonywana przez przełożonego współpracownika, tylko po to, żeby daną osobę, tak kolokwialnie powiem, pognębić.
Z pana punktu widzenia, czy orzecznictwo w temacie mobbingu i ogólnie prawo w kontekście mobbingu nadąża za współczesną cywilizacją? A pytam o to pana, panie mecenasie, bo to jest istotne, jak bardzo zmienia się nasze podejście jako pracowników do mobbingu. Bowiem jeszcze pewnie 10-15 lat temu podniesiony głos pracodawcy mógłby zostać uznany za, no szef to szef, coś się nie udało, coś mu się nie spodobało, no to krzyknął, wrzasnął, zrobił jakąś tam małą rozróbkę w firmie, pracownicy schylają głowę i okej, no życie, w pracy bywa ciężko. No obecnie takie sytuacje, szczególnie w tej kulturze bardziej korporacyjnej, wydają się być czymś teoretycznie trudnym do spotkania i teoretycznie czymś, co nie powinno mieć miejsca, bo ktoś, kto jest menadżerem, no wie, jakie grożą mu potencjalnie konsekwencje.
Tak, znaczy oczywiście zdarzają się takie sytuacje, szczególnie jeśli dana firma jest, nie wiem, pod presją na przykład z powodu pandemii, z powodu jakichś dodatkowych obciążeń finansowych. To jest oczywiste, że w firmie może być trochę bardziej nerwowa atmosfera. Natomiast no tutaj znowu troszeczkę odbijając piłkę muszę powiedzieć, że trzeba pamiętać, że mobbing ma być uporczywy. Czyli jeżeli nawet dojdzie do jakiejś ostrej wymiany słów, tego podniesionego głosu, nie wiem, jakiegoś krzyku nawet ze strony pracodawcy, to oczywiście może to być jego niewłaściwe zachowanie, naruszające na przykład dobra osobiste pracownika, ale to niekoniecznie może być mobbing. Jeżeli to był jakiś jednostkowy przypadek, który potem się nie powtarzał, to o mobbingu nie ma mowy. To właśnie, no może to być krzywdzące dla pracownika, może to być naruszające normy obowiązującego prawa, ale to jeszcze nie jest mobbing.
No ale jak się szef wścieka raz na tydzień, to rozumiem, że to już...
No tak, no to jeżeli <laughs> rzeczywiście jest to z tak dużą częstotliwością, no to możemy tutaj mówić o powtarzalności, o uporczywości, zwłaszcza jeżeli jest to wymierzone cały czas, jak rozumiem, no w tego samego pracownika, czy w tych samych pracowników.
Bo ta indywidualność tutaj, rozumiem, też ma duże znaczenie, że to jest skierowane w stosunku do konkretnej jednostki, a nie w stosunku do całego zakładu pracy, no bo tutaj pewnie to też przed sądem ma duże znaczenie.
Mobbing powinien zmierzać do, jakby w intencji tej osoby mobbującej, do wyizolowania danego pracownika z grupy pracowniczej i do obniżenia u niej poczucia własnej wartości. Więc no tutaj rzeczywiście no działania, jakby jeżeli dany szef jest osobą jakoś choleryczną, impulsywną i po prostu no, ma taki sposób bycia względem wszystkich, no to też myślę, że może być ciężko udowodnić, że dążył do tego, żeby takim swoim zachowaniem podejmowanym wobec wszystkich, absolutnie wszystkich pracowników, no kogoś jednego wyizolować. No nie, no to oczywiście, że obiektywnie jest to naganne. Oczywiście, że tutaj pewnie wszyscy, którzy tego doświadczają, będą mieli jakieś uzasadnione pretensje, uzasadnione roszczenia z tytułu naruszania ich dóbr osobistych, na przykład. Będą mogli być może tym sposobem rozwiązywać umowę o pracę. Natomiast no nie będziemy tego traktować raczej w kategoriach mobbingu.
Panie mecenasie, jak w takim razie powinno wyglądać to zgłoszenie do prawnika, albo zgłoszenie do inspekcji pracy, albo zgłoszenie już nawet do sądu, kiedy ta relacja z pracodawcą jest relacją daleko idącą i nieprawidłową, tak żeby to było coś, co nie narazi ofiarę na jeszcze większe problemy?
Mhm. Znaczy trzeba pamiętać po pierwsze, że obowiązkiem pracodawcy jest przeciwdziałanie mobbingowi. Natomiast praktyka jest taka, że bardzo wielu pracodawców tego obowiązku de facto nie wykonuje.
Mówię tutaj nie wykonuje, no bo nie podejmują tak naprawdę żadnych wyprzedzających działań, które mają w jakiś sposób, w jakiejś formie zapobiegać temu, żeby taki mobbing nie wydarzył się w przyszłości. Nie wiem, nie tworzą odpowiednich zapisów w regulaminach pracy, nie tworzą jakiejś komisji do zwalczania mobbingu, nie przeprowadzają szkoleń, które mają uświadomić pracowników, czym mobbing jest, jak jemu przeciwdziałać, nie tworzą specjalnych procedur, jak należy się zachować w przypadku, gdyby ktoś chciał taki mobbing zgłosić. Bo jeżeli pracodawca będzie w stanie wykazać, że tego rodzaju działania, o których przed chwilą powiedzieliśmy, podejmował, to też będzie trudno przypisać mu odpowiedzialność za mobbing.
Ale wie pan, panie mecenasie, to teraz specyfika zawodu, takie tempo pracy, tutaj trzeba robić dużo rzeczy naraz, trzeba biegać, trzeba się przemieszczać, a ten ktoś po prostu sobie nie dawał rady i czasami była atmosfera nerwowa w tej naszej korporacji albo w tym naszym biurze. Tutaj nikt nie miał złych intencji, nikt nie chciał nikogo obrazić, no czasem podnieśliśmy głos, czasem gdzieś tam jakieś emocje były, no.
No właśnie, ale ja zadaję w tym momencie pytanie, <laughs> panie pracodawco, obiektywnie, jakie działania pan podjął, żeby zapobiec pojawieniu się mobbingu? Czy właśnie stworzył pan odpowiednie regulacje wewnątrzzakładowe? Czy stworzył pan jakąś procedurę, do kogo należy się zgłosić? Czy powołał pan jakąś komisję? Czy przeprowadził pan szkolenia dla pracowników? Co należy robić w przypadku mobbingu? Jak należy się zachować? Czym w ogóle taki mobbing jest? Jeżeli rzeczywiście pan takie ramy stworzył i po prostu w danym momencie było nerwowo w pracy, ale dotyczyło to wszystkich, bo akurat, nie wiem, jakaś sytuacja ekonomiczna się pogorszyła, myślę, że jest pan w stanie wyjść z tego obronną ręką. Natomiast jeżeli tego pan nie zrobił i jakiś pracownik w związku z tą nerwową sytuacją może czuć się nękany, obiektywnie oceniając sytuację, no to, szanowny panie pracodawco, obawiam się, że może pan mieć kłopoty.
Panie mecenasie, na koniec naszej rozmowy, czy w przypadku kancelarii Wódkiewicz-Sosnowski tych tematów mobbingowych trochę się pojawiało na przestrzeni ostatnich lat i jak te tematy były rozwiązywane?
Tak, pojawiały się takie tematy. Zazwyczaj jest tak, że ten temat mobbingu jest jednym z tematów związanych z kończeniem stosunku pracy. Bo rzadko kiedy zdarza się tak, że pracownik, który czuje się mobbingowany, pomimo zgłoszenia roszczenia o odszkodowanie czy o zadośćuczynienie, będzie chciał dalej w tym miejscu pracować, no wierząc w to, że pomimo jakiegoś procesu z pracodawcą, pomimo przesłuchiwania świadków, wykazywania, że w zakładzie pracy doznał jakiejś krzywdy, dalej będzie w stanie tam normalnie pracować i doświadczać normalnej atmosfery. No niestety często jest tak i zazwyczaj praktyka idzie w tą stronę, że jeżeli ktoś był poddawany mobbingowi, to najczęściej chce z tego miejsca po prostu uciec jak najdalej i nie mieć już nic wspólnego ze swoim miejscem pracy. Więc zazwyczaj aspekt mobbingu pojawia się wtedy, kiedy mówimy o rozwiązaniu umowy pracy bez zachowania okresu wypowiedzenia, czy nawet wypowiedzeniu umowy o pracy i przy okazji zgłoszeniu dodatkowych roszczeń ze strony pracownika.
Panie mecenasie, bardzo dziękuję.
Dziękuję, do usłyszenia.